We're going on adventure.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj z okazji urodzin Liama wybieramy się do świata świnki Peppy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Oglądałam już, wiecie, na internecie, jak to wygląda. To wygląda super, więc myślę, że nie tylko będzie frajda dla Liama, ale dla nas też. Wczoraj Wam wrzucałam na zdjęcie na Instagramie, mieliśmy taką imprezkę małą rodzinną. Piękny, cudowny tort z świnką Peppą. W tym roku stwierdziliśmy, że będzie Peppa, bo ostatnio Liam dużo ogląda Peppy. A przy okazji jedziemy do świata Peppy. Więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Ubrałam się bardzo wygodnie, żeby było wygodnie. Podpięłam grzywkę. Nie lubię się tak za bardzo odsłaniać całego czoła, ale chciałam, żeby mi po prostu wygodniej, żeby nie lata ta grzywka cały czas. Więc jestem w dresach, po prostu w adidasach. Mam nadzieję, że będzie fajnie. I oczywiście zapraszam Was z nami do świata świnki Peppy. Dotarliśmy, ale to jest wielkie, jest w ogóle bardzo, bardzo fajnie. Szukamy teraz świata Peppy Pig. I jest nawet ciepło, założyłam cienką kurtkę, wzięłam tą zimową, ale jest mi tak ciepło, mam grubą bluzę. Więc na razie będę tak chodzić, ale jest piękne słonko, więc super nam się pogoda uda. Jezu, jak to pięknie! Zaraz wam wszystko pokażemy.
Want to flip the pancakes, Daddy Pig? Last time, the pancakes got stuck to the ceiling.
And they're still there. Look!
Jesteśmy z powrotem, kochani, dojechaliśmy, trochę już zmęczeni. Jest już po szóstej, 20 po szóstej. Byliśmy w samym parku 6 godzin i to byliśmy tylko, wiecie, w dziale Peppy Pig. I zdecydowanie, jeżeli chcielibyście obejść wszystkie, bo tam jest kilka tych parków, w cenie możecie iść wszędzie, to zdecydowanie 2 dni są potrzebne, ale myśmy byli tylko Wiecie, u Peppy, ponieważ Liam po prostu jest za mały na tamte parki. Ale wiem, że opłaca się może jak będzie Liam starszy, żeby wykupić i jechać na 2 dni. Wtedy możecie wykupić hotel i wtedy drugi dzień jest za darmo, bo mój szwagier tak właśnie był. Więc pewnie kiedyś pojedziemy tak na 2 dni, bo park jest naprawdę, naprawdę duży. Do tego tam widzieliście na końcu pewnie jest jeszcze taki mini japoński ogród, jakieś takie coś ze statuami, coś ze zwierzętami, więc tego było mnóstwo. No ale myśmy się trzymali raczej <laughs> tego jednego. Jest naprawdę fajne, bardzo się cieszę, że nam się tak pogoda udała, bo jeszcze tydzień temu zapowiadali, że ma padać w ciągu dnia, a było słoneczko, było mi tak ciepło, nawet tej cienkiej kurtce mi było za gorąco. Więc była piękna pogoda. Praktycznie wszystkie atrakcje są na zewnątrz, bo to są te wszystkie przejażdżki. W ogóle park jest absolutnie cudownie zrobiony, zupełnie jakbyście byli w tej bajce. Wszystkie budynki są zrobione tak jak w bajce. I w ogóle wszystko jest, wiecie, nazwane jakoś tam odpowiednimi tymi postaciami. No po prostu cudowne. Nie byliśmy na dwóch, nie, na trzech. Był taki balon, co on leciał do góry, takie chmury i jeszcze na takim dinozaurze nie chcieliśmy na to iść, bo to musiał Liam siedzieć, nie byliśmy pewni, czy on będzie się, tak będzie, wiecie, siedział. Ale na wszystkim innym byliśmy, było naprawdę super. Moja ulubiona była ta przejażdżka na górze, był taką karocą jakby u królowej. I tam byliśmy 2 <laughs> razy. W pociągu też byliśmy 2 razy. Super to przepłynięcie wodą, są 2 przejażdżki na wodzie, też super. No wszystko jest przepięknie tam, każdy wiecie, dział jest fajnie jakoś zagospodarowany, tam jest właśnie Peppa też wychodzą za jakiś czas, można sobie zdjęcia zrobić. Najwięcej czasu jednak Liam spędził, jest coś takiego jak soft play area, nie wiem, jak to się w Polsce nazywa, czy macie to, na pewno macie. To wiecie, jakie są piłeczki i zjeżdżalnie takie w środku, takie wiecie, dzieci w skarpetkach gonią. To Liam bardzo, bardzo tą część lubił. Byliśmy też tam 2 razy po chyba godzinie i ja nigdy, ja w ogóle nie przepadam za tym miejscem, nie wiem dlaczego, ale ja nie lubię tak do takich <laughs> miejsc chodzić. I Adam jest tym, który goni za nim i pomaga mu na początku, zwłaszcza, bo on się tam, wiecie, sam bał. I zauważyłam, że sami tatusiowie praktycznie tam biegali z dziećmi, a mamy siedziały i piły kawę, <laughs> więc to chyba jest taki standard. Więc Adam z nim gonił tam na tych zjeżdżalniach. Nie wiem, jak tam pewnie widzieliście na filmiku, ja nie wiem, jak on się zmieścił w te takie wąskie przejścia, ale jakoś się <laughs> zmieścił i gonili tam naprawdę długo. Myślę, że z 2 godziny to tylko tam był. To jedno było takie właśnie z nieprzejażdżkami to było to, a drugie było tak na zewnątrz po prostu taki playground. To tam też byliśmy 2 razy, bo Liam uwielbia takie miejsca.
Były jeszcze jakieś tam miejsca, można było sobie jakieś zdjęcia robić. Fajnie, że można wejść do tego domku, wiecie, Peppy. No po prostu super, naprawdę fajnie. Jest kilka miejsc, żeby zjeść. Byliśmy oczywiście dwa razy na lodach, bo Liam uwielbia. I tak, mimo że jest luty, <laughs> jemy lody. I co? No i tyle chyba. Sklep był wielgachny, jest tam właśnie sklep z pamiątkami. I no te wszystkie zabawki, które tam były, milion. Stwierdziłem, że może sobie wybrać co chce, bo to są jego urodziny i może sobie jeszcze wybrać jakiś prezent i wybrał książkę. <laughs> To jest moje dziecko kochane, kocha książki tak jak ja, on uwielbia czytać i w ogóle fajną, ale już się bawi tą książką. Jest to książka z pociągiem, tam przejażdżka George'a czy coś takiego i ma koła normalnie i możecie też jeździć tą książką, więc super. I nie są wygórowane ceny, myśleliśmy, że to będzie wszystko, wiecie, 3 razy droższe niż w sklepie, ale 7,99 za tą książkę to jest taka normalna cena. Tam wzięliśmy mu jakieś skarpetki z George'em, lizaka sobie wybrał i piłkę taką, wiecie, w środku jak woda z brokatem i tam George był. I w samochodzie się okazało, jak zaczęłam uderzać nią o auto, żeby odbijać, to się okazało, że jeszcze się świeci na czerwono-niebiesko. I ona kosztowała tylko 3 funty, więc ceny są naprawdę spoko. Za jedzenie w sumie też, byliśmy tam na pączkach, kawę sobie kupiłam i loda Liamowi i Adam wziął herbatę i też pączka i zapłaciliśmy 12 funtów, więc to taka chyba normalna cena. Myślę, że normalnie byłoby drożej w takich innych parkach. No i chyba tyle. Kolejki nie były złe, możecie sobie ściągnąć aplikację, ja ją ściągnęłam, ale w ogóle jej nie używaliśmy, bo nie były naprawdę kolejki długie. Jeszcze myśmy przyjechali dosłownie na otwarcie, więc przez pierwsze 2-3 godziny było naprawdę niedużo ludzi i nie stało się praktycznie w kolejkach nigdzie. Potem było widać po kilku godzinach, zwłaszcza na tym soft play area, jak dużo, dużo było tam ludzi. I gdzieniegdzie były kolejki, a gdzieniegdzie nie było ich w ogóle, więc raczej nie staliśmy w kolejkach, więc bardzo fajnie, naprawdę te przejażdżki były super, absolutnie się opłaca, jeżeli ktoś lubi Peppę, to jest zdecydowanie miejsce godne odwiedzenia i warte tych pieniędzy, bo to też nie było super jakieś tanie, ale no tak jak dla nas, wiecie, 3 osoby, ale naprawdę świetne miejsce, bardzo się cieszę, że tam pojechaliśmy, więc myślę, że Liam ma fajne, fajne urodziny. Wczoraj były właśnie jego rodzina Adama, więc też było trochę dzieci, pobawił się. A jutro przyjeżdża moja teściowa, więc jeszcze spędzimy dzień z nią. Już przyszły, bo zamówiłam do domu prezenty dla niego, już są prezenty, więc jutro będzie się mógł czymś nowym bawić. No i we wtorek ma jeszcze urodziny, już swoje rzeczywiście urodziny, Po dostanie moja rodzinka kupiła mu rower. To złożymy ten rower. Jeszcze mamy tam do kosza taki, ten kosz, do grania w kosza. To będzie miał się czym bawić i pewnie weźmiemy go do McDonalda po Happy Meala. Zresztą też zatrzymaliśmy się, tak mi się chciało kawy. Zatrzymaliśmy się na tej stacji po drodze i ja sobie wziąłam kawę. I tam było KFC, Adam wziął mu, <laughs> tak jak w McDonaldzie, ten taki pineapple stick, taki ananas, taki wiecie, taki jeden, nie wiem jak to się mówi, <laughs> wiecie, taki kawałek długi <laughs> ananasa i sok. I to właśnie mój syn je w fast foodach. No, więc na pewno weźmiemy go do McDonalda, może lody. No i będzie już taki, bo to też będzie w szkole, więc to też tak kiepsko, nie mamy całego dnia w jego rodziny, to będzie wszystko po szkole, nie będzie czasu, ale myślę, że pójdziemy na przeczkę na nowym rowerze. No i tyle. Wyspałam się troszeczkę w samochodzie, więc jest ok. Super, że Liam nie zasnął, baliśmy się, bo naprawdę tyle, co się wygonił, przez 6 godzin gonił, więc myślę, że zaśnie w sekundę. No, a ja sobie jeszcze bym spokojnie właśnie, mam na tyle czasu, że zmontuję tego vloga i może jeszcze dzisiaj wieczorkiem go wrzucę. Mam nadzieję, zdaję sobie sprawę w ogóle, że dużo mniej pewnie ludzi obejrzy ten filmik, bo to jest taki typowy, wiecie, rodzinny z Peppą, wiecie. <laughs> Ale dla nas będzie też super pamiątka oglądnąć sobie tutaj, wiecie, za kilka lat, jak spędziliśmy urodziny, bo naprawdę super, super miejsce. No, więc o matko, ale się nagadałam, bo widzę, ile już czasu minęło, więc już kończę. Dziękuję, jeżeli zaglądaliście na taki nasz urodzinowy filmik dzisiaj z Peppą. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa.